Dzień dobry, witam was serdecznie. Ja jestem Yoshi i to jest kolejny odcinek z Aion, e, podseria serii od zera do sześćdziesiątego piątego levela. E, no i cóż, jesteśmy aktualnie po wbiciu dwudziestego dziewiątego levela. E, teraz będziemy sobie robić misję, właściwie to padłem przed chwilą, e, stwierdziłem, że coś e, nagram. E, no i tak, na samym starcie mam dla was pewną informację, przy okazji sobie będziemy ulepszać e, mm, ekwipunek, bo przydałaby się nam jakaś e, zmiana w nim, powiedzmy, e, z tego względu, że mało bijemy, a że kotu nam wysłał trochę tych e, kamyczków jakiś czas temu, e, to będziemy mogli sobie wziąć. Wow, widzę, że tutaj, e, widzę, że tutaj jeszcze inne osoby nam wysłały coś. E, na przykład on tutaj od tej strony polecimy, Kowka nam wysłała. Cóż to mamy od ciebie, Kowka? Mamy tutaj e, góra stroju leśnych e, Popoku, dziękuję ci bardzo serdecznie. Kinach sto, też ci bardzo serdecznie dziękuję, weź wszystko. E, cóż to jest? E, czy to wygląda jakoś inaczej? Tak, to wygląda, to jest e, generalnie outfit, możemy to zmienić jako outfit. Jest bardzo ładne, bardzo ładne. Wydaje mi się, że, e, że na sześć pięć levelów coś takiego właśnie się, że tak powiem, przebiorę, jeszcze jakaś kokardka na główkę i będzie mm, przekozacko. Nie wiem, ile to kosztuje, to jest właściwie e, nieważny grunt, że, e, że po prostu to od ciebie dostałem, za co bardzo ci dziękuję i cholera, widzę, że jeszcze nie koniec, że tak powiem, kinachów. E, przepraszam, że tak na początku jakby rozpakowywuję to wszystko, ale wydaje mi się, że te osoby, które, że tak powiem, e, wspomagają mnie na e, stronie Asmodianów, e, zasługują na to, żeby im po prostu podziękować i ich pozdrowić. E, serdecznie ci dziękuję za kinachy. E, antyczne monety, no, przydadzą się oczywiście, bo będziemy potrzebować chociażby do broni w późniejszym czasie gry. E, I tutaj mamy e, boski kamień iluzji e, Aprobata Baresa. E, też nie mam pojęcia, ile to kosztuje, ale zapewne, e, zapewne trochę może to kosztować. Bardzo ci dziękuję e, i pozdrawiam. Kolejna osoba, e, Entrusted. E, Entrusted, no chyba tak, chyba tak się to czyta. O kurwa. Na dobry początek, oto skin czapki, mm, trochę kasy na dobry początek dla ciebie. Kręć dalej filmiki, baw się dobrze jako Asmodian. Ja pierniczę, dziękuję ci serdecznie, naprawdę, bo mm, troszeczkę zonka złapałem. Kurde. Naprawdę, bardzo serdecznie ci dziękuję, bo to jest ogromna suma na początek. Naprawdę ogromna, ogromna suma na początek. Dziękuję wam wszystkim, naprawdę, dziękuję wam wszystkim. Eee, Chwila, czy... Aha, bo ja mam odznaczoną czapeczkę, tak? Ja mam odznaczoną jakąś czapeczkę. No, możemy sobie tak zrobić. <laughs> Widzę, że mamy tego, czapkę kucharską taką. Fajnie, fajnie. A ja póki co założymy sobie tą, bo daje nam po prostu statystyki. E, dziękuję wam bardzo serdecznie, naprawdę, dziękuję wam bardzo za pomoc. E, I generalnie tak, bo miałem taką do was sprawę. Mianowicie w poprzednim odcinku, aha, miałem kamyczki wziąć, ulepszać. E, tam powiedziałem wam, że ileś tam lajków to będzie, e, to będzie e, maraton e, i generalnie e, to sobie wszystko później kotu wezmę, bo naprawdę wysłałeś mi tego od cholery. E, odcinki e, miały, miał być maraton generalnie, ale tak jak mówię, no te lajki nie zostały dobite, ale jako że dbam o widzów i jak widzę, widzowie też dbają tutaj o mnie tak naprawdę, mam dla was świetny, naprawdę świetny pomysł. O, tutaj mamy skrzydła właśnie też od kotu na trzydziesty level. E, gdzieś tu jeszcze były chyba kamyczki. E, mam dla was genialny, genialny pomysł, naprawdę genialny i wydaje mi się, że to będzie znacznie lepsze niż maraton. Mianowicie mm, od wakacji zaczynamy wrzucać Aiona dwa razy w tygodniu. E, nie tak jak teraz, że się tutaj opierniczałem i w ogóle będę ostro teraz napierniczać, bo tak naprawdę zaczęły mi się wieczne wakacje, e, powiedzmy, i mam e, od cholery czasu, to też mam chęć nawet, żeby sobie pograć. E, chwila, jak się ulepszało w ogóle, bo ja już e, totalnie zapomniałem. E, tak czy siak e, mam dużo czasu, mam bardzo dużo czasu. Chciałbym dla was zrobić dwa odcinki Aiona tygodniowo. E, od początku wakacji, może jeśli wejdzie mi to w krew, to po prostu będę to robił już na stałe. Ale załóżmy, że póki co będzie to przez wakacje. Oczywiście będzie to trochę też na innych zasadach, bo ja tak mówię, że dwa odcinki tygodniowo, e, ale wydaje mi się, że że jeśli rzeczywiście będzie wam się dalej ta seria podobać i dobijemy już ten sześć pięć i dalej wam się to wszystko będzie podobać, wydaje mi się, że przez pierwszy miesiąc już to osiągniemy, przez pierwszy miesiąc wakacji, e, to wydaje mi się, że w drugim miesiącu wakacji będą po prostu po trzy, e, trzy odcinki e, tygodniowo. No, mam taką nadzieję, to też nie chcę, że tak powiem, marnować czasu na ekspienie, a nic, że tak powiem, wam nie nagrać, bo niektórzy sami e, chociażby... Chwila, gdzie są te kamyki wszystkie? Mi się ciągle myli, bo chcę mówić, chcę to robić, tamto robić i to wychodzi jak wychodzi. Ehm, dobra, więc zaczynamy. E, więc tak to będzie po prostu wyglądać. Mam nadzieję, że wam się to nadal wszystko będzie podobać. E, na razie ulepszymy sobie po prostu tą e, broń. E, czy mogę klikać Enter? Nie, muszę wszystko tak e, myszką chyba wciskać. E, ulepszymy sobie tą broń jak najwyżej się da. Kotu nam naprawdę dał bardzo dużo kamieni. Kamienie mi się bardzo, bardzo przydadzą. No gdyż ponieważ jakby nie patrzeć, ulepszanie ekwipunku bardzo, ale to bardzo dużo mi daje. To też samo zrobienie broni na plus, nie wiem, ona ma plus piętnaście? Można ją na plus piętnaście zrobić.
E, Samo zrobienie blo- broni na plus piętnaście, czy też dodanie do niej kamyków będzie mi dawało naprawdę, naprawdę sporo na tym e, poziomie e, postaci. Mm, Nie mam zamiaru tych kamieni jakby przeznaczać na e, tego, na aktualny set. Mam zamiar sobie jakiś srebrny, znaczy za srebrne albo za brązowe monety, czy tam, e, tak, brązowe chyba to były monety, e, kupić. E, I ten e, właśnie set e, ulepszać. No niestety tutaj nam nie weszło, ale pewnie zaraz to i tak zrobimy do plus piętnaście. E, po prostu to wygląda w sposób taki, że no, mm, że no cóż, mm, po prostu nie chcę, że tak powiem, e, nie mam sam dużo pieniędzy, znaczy aktualnie już mam, tak, wystarczająco dużo, e, ale jakby nie mam e, na tyle hajsu, żeby sobie pozwolić na wydawanie na każdą część ekwipunku, k- coraz to nowszą, coraz to nowszą, więc wolę po prostu poczekać na ten srebrny, e, na te srebrne monety, na te brązowe, e, później wiadomo, e, tam są złote, których chyba nie robiłem, tam mitrilowe. No ogólnie tego jest dużo, no. Pamiętam, że mitrilowy set, e, z mitrilowym setem dosyć długo chodziłem, tamten, tak, tamten set mam też zamiar rozwijać, jak do, go po prostu dorwę w swoje szpony. E, dolewelujemy sobie, pójdziemy zaraz expić, spokojnie, spokojnie. E, tak czy siak, e, tak jak mówię ludzie, będzie tego więcej, po prostu teraz, teraz już od razu mówię, że mam wolne. Jeśli nie będę, znaczy będę wrzucał te odcinki regularnie, e, bo zapomniałem wam powiedzieć, w które dni. Będą we wtorki o godzinie osiemnastej trzydzieści, czyli wbijacie we wtorki i też w, e, piątki, e, o osiemnastej trzydzieści na kanał. Nie musicie patrzeć na fanpage, na grupę, na grupę Aion Barus, y, czy tam Aion Polska. Nie musicie patrzeć, nie musicie dostawać powiadomień. Chociaż jeśli zasubskrybujecie i klikniecie taką zębatkę, e, na dole, em, o, i zaznaczycie, otrzy-, chcę otrzymywać powiadomienia o wszystkich filmach, czy coś takiego, e, no to wówczas, e, będziecie dostawać na, e, urządzenia mobilne powiadomienia. E, ale nie zmienia to faktu, że jeśli będziecie wbijać o tej, e, osiemnastej trzydzieści we wtorki i piątki, to po prostu po prostu już będziecie, no macie pewność, że te odcinki już wtedy tam będą, albo będę, ja zazwyczaj tak pięć minutek wcześniej wrzucam, więc możecie już tak, można powiedzieć, refreshować od, e, za pięć w pół do. E, dobra, dalej mamy plus dwanaście, widzę. Nam tak opornie teraz to nie chce wejść. Okej, weszło na plus... Wow, dobra, jest plus piętnaście. Okej, okej. E, teraz tak, e, wzmocnienie magii plus dwadzieścia dwa tutaj mamy. Chwila, to jest do czego?
Kamień. Aha, zbyt duży, tak? Co? Nie mogę tych kamieni tu włożyć. Dobra, trudno w sumie. Tak czy siak zakładamy naszą bardzo dobrą już broń plus piętnaście. E, I co? Lecimy sobie. Lecimy sobie... E, gdzie my sobie lecimy? Na lewo, gdzieś na lewo sobie polecimy e, misję robić, więc wystarczy, że wbijecie na kanał, zobaczycie odcineczki, już wtedy będą na sto procent. Procentów, Boże, co ja, co ja za słowotwórstwa odpierniczam. E, będą na sto procent, e, więc wystarczy, że wbijecie e, i po prostu obczajcie, czy coś takiego, czy, czy są na kanale. E, miniaturki teraz będą różne, bo mogliście się przyzwyczaić do jakichś takich, nie wiem, e, jednych, e, ale zazwyczaj miniaturki będą po prostu z motywem Aiona. Może będzie napis Aion, bo zauważyliście teraz może, że te miniaturki lekko inne robię, żeby one inaczej wyglądały. Nie to, że dla przyciągnięcia uwagi, ale zdaję sobie sprawę, że mm, dając tylko nazwę filmu jakąś taką, wiecie, e, powiedzmy chwytliwą, że tak powiem, e, a dając taką zwykłą, najzwyklejszą miniaturkę, to nie jest zbytnio dobry pomysł. No z tego względu, że jakby nie patrzeć, nowych widzów trzeba jakby zdobywać. Mm, nowych widzów trzeba zdobywać, a no jakby nie patrzeć, miniaturki zazwyczaj e, w jakiś sposób pomagają w nabyciu tych nowych widzów. To też możecie śmiało napisać teraz w komentarzu, jak poznaliście mój kanał, skąd się o nim dowiedzieliście, czy jakaś inna seria e, i potem stwierdziliście, że chcecie zagrać e, na przykład w Aiona, e, czy na przykład dzięki grupie Aion, chociażby Barus albo Aion Polska. Możecie to śmiało wpisać, bo jestem naprawdę, naprawdę, naprawdę ciekaw. Jeśli chodzi o dzisiejsze moje lekkie zamulenie, bo takowe, nie wiem, możecie wywnioskować, że mogę być lekko zamulony. Bardzo was przepraszam, ale totalnie jestem wybity. Totalnie, totalnie jestem wybity z rytmu, bo ostatnio bardzo dużo nagrywam, mało sypiam i po prostu dzisiaj chociażby nagrywałem już cztery godziny pod rząd. Black Deserta nagrywałem godzinę, Nostale'a nagry-, półtorej godziny, e, Nostale'a nagrywałem godzinkę e, i tam generalnie jeszcze z Metina coś tam kminiłem, e, tutaj jeszcze do specjala na dziesięć tysięcy widzów, które właściwie osiągnęliśmy dość niedawno, e, a już powoli suma się coraz bardziej zbliża do jedenastu tysięcy. Wiem, że jeszcze sporo brakuje do tych jedenastu tysięcy, ale jak widzę, że po prostu no jakieś, nie wiem ile to, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt widzów dziennie, nowych, nowych widzów poznaje mój kanał, to jest naprawdę mega motywujące, bo nie spodziewałem się, że ja z moim contentem tak naprawdę osiągnę taką sumkę. Może się mylę, ale aktualnie jestem chyba największym youtuberem Aionowym, jeśli chodzi o ilość subskrybentów tak naprawdę. I powiem szczerze, jeśli to jakiś youtuber ogląda, który nagrywa Aiona, e, Napisz do mnie śmiało, naprawdę, napisz do mnie śmiało. Napisz do mnie śmiało, możesz napisać do mnie na fanpage, na prywatny, link masz w opisie. Ja chętnie nagram z osobami, które są mniej popularne, żeby wam pomóc jakby zdobyć większą widownię, bo wydaje mi się, że jakąś tam siłę przebicia lekką mogę mieć, a zawsze to kilku widzów po prostu was więcej pozna. Ja naprawdę nie wiem, czemu zawdzięczam swój sukces. Jeśli powiedziałbym, że swojej osobie, to zabrzmiałoby to mega narcystycznie, bo tak naprawdę nie uważam się za osobę, która w jakiś sposób przyciąga, nie wiem, innych do, do, do oglądania. Naprawdę nie wiem, co te filmy mają w sobie rzeczywiście. Naprawdę nie wiem, co one mają w sobie rzeczywiście. Możecie mi też napisać. Pomimo tego, że to będzie, kurde, wymuszanie tego, wymuszanie miłych słówek. Nie, to serio, po prostu ch-, nie, nie mam pojęcia, czemu zawdzięczam ten mały, mały, wielki sukces. Można to nazwać małym, wielkim sukcesem. E, czym ja to zawdzięczam? Czy swoją osobą rzeczywiście, czy... Nie, nie mam pojęcia totalnie, naprawdę nie mam, e, nie mam zielonego pojęcia. E, I taka mała... Nie, nie, nie. Nie, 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 ten skill. O Jezu. E, nie wiem, możecie mi to naprawdę śmiało w komentarzu napisać, bo jestem ciekaw. E, I taka jeszcze mała informacja, może wielu z was wie lub nie wie. Znaczy, bo ogólnie dużo osób jakby zaczęło jakieś dziwne podejrzenia snuć, że ja się z chłopaczkiem nie lubimy. Nie wiem czemu totalnie. Eee, ale no prawda jest taka, że właśnie dużo osób uważało, że my jacyś, kurde, wrogowie jesteśmy. Pomimo tego, że nagrywaliśmy razem filmy, pomimo tego, że w jakiś sposób się ziomalujemy i może nie nagrywamy ze sobą jakoś dużo ostatnio, no bo chłopaczek ma pracę i miał pracę przynajmniej, nie wiem jak teraz, ma, ma to też dodatkowo content vlogowy i w ogóle. E, tak wydaje mi się, że chcemy wam teraz pokazać, że jednak dalej mamy ze sobą ten kontakt, że nie jesteśmy w jakiś sposób na siebie obrażeni, bo tak jak mówię, wiele osób może snuć takie teorie spiskowe. Dlatego teraz mamy zamiar ponagrywać trochę tych filmów, żeby po prostu ludzie nie myśleli, że Jezu, że my się jakoś gryziemy czy coś. Nie wiem, naprawdę nie wiem na podstawie czego mogli tak twierdzić. Nie mam pojęcia. Nie jestem wtajemniczony w tak zwane te spiski widzów, naprawdę. <laughs> No ale tak czy siak, no jeśli, jeśli nagrywacie Aiona, jeśli ktoś z was nagrywa Aionka, może śmiało się do mnie zgłosić. E, chętnie, że tak powiem, pomogę le-, leciutko z kanałem. E, no bo wiadomo, fajnie też wam będzie poznać, e, moim widzom. Mm, bardzo fajnie będzie raczej poznać, e, tych nowych. O, mamy trzydziesty level. Aha, bo ktoś się spytał, czemu nie odbieram, e, Tego. Chyba tak, chyba o to chodzi. Chyba o to chodzi. E, tak czy siak, e, dużo, wydaje mi się, że du-, dużo moich widzów bardzo lubi ogólnie Aiona oglądać. Em, no i generalnie coś mi się zdaje, że jakbym, e, że tak powiem, polecił jeszcze jedną osobę, dwie albo trzy, to byście mieli jeszcze coś oglądać z tego Aiona, bo wiem, że tego jest bardzo mało na YouTubach polskich. Ja sobie zdaję z tego sprawę, ja sobie zdaję z tego sprawę, że dużo osób się tak bardzo cieszy, że ja cokolwiek wrzucam. To jest mega fajne, motywujące i w ogóle. E, ale nie zmienia to faktu, że przydałoby się więcej takich osób. Tak mi się wydaje przynajmniej. Że przydałoby się więcej osób, które tworzą coś z tego Aiona. Aha, tu muszę obiec naokoło chyba. Przydałoby się więcej osób, które coś stworzą z tego Aiona, bo... Mm, no bo cholera, ja z moją częstotliwością, no to jest bardzo fajne, że no wiadomo, raz na tydzień sobie wbić, e, coś pokminić, e, popatrzeć, o co ten Yoshi robi, tego tamtego, zjeść sobie kanapkę, napić się kawy, e, oglądnąć ten jeden odcinek, ała, spierdzielać ode mnie. To jest dosyć spoko, wiadomo, jakbym srał tymi odcinkami codziennie, to by mogło być troszeczkę zanudzające, ale wydaje mi się, że częstotliwość jednego odcinka na ponad tydzień to nie jest, nie jest wystarczająco dużo dla was. Szczególnie jak patrząc na to, jak niektóre osoby dbają o to, żebym cholera grał tutaj, żeby mi się dobrze grało. Naprawdę, to jest mega, mega fajne. E, przydałoby się ogólnie rozwinąć troszeczkę bardziej, e, kostkę. Kostkę. Rozwinąłem sobie z tego względu, że stwierdzam, że lubię mieć dużo miejsca w ekwipunku. Mógłbym to spożytkować odrobinę lepiej, przynajmniej na początek, ale wydaje mi się, że jeśli, em, jak już chociażby idę na instancję, to po prostu potrzebuję trochę, e, miejsc w ekwipunku. No i cóż, e, będę zbierał od kolejnego, mm, filmiku już ludzi na, e, raid. Mówię, pewnie jak to oglądacie, to już mam nagrane tak naprawdę, e, dalszą część materiałów. A nie zmienia to faktu, że pewnie kolejne filmiki to będą też misje, e, instancje. No i cóż, powoli do tego trzydziestego, sześćdziesiątego piątego, nie? To też... O! Tutaj mamy skilla, widzę. E, to też zdaję sobie sprawę, że dużo z was, możliwe, że też dziewczyn oglądających Aiona, e, jakby lubi obecność mojej dziewczyny na filmach. Nie wiem, tak zauważyłem, że jak ona jest, to dużo osób pisze, że fajnie. E, no i tak się składa, że no bo ogólnie to jest taka sytuacja, że my troszeczkę od siebie mieszkamy. To nie jest <laughs> związek internetowy, bo poznaliśmy się de facto na, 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 konfe-, na konwencie takim, e, e-sportowym właściwie. E, ale chodzi o to, że mieszka tam trzy cztery godziny ode mnie. My się często widzimy generalnie, ale to jest tak bardziej, że ja po prostu jadę, bo ja mam, e, więcej czasu, powiedzmy. E, no ale teraz, jako że, e, ja też mam dużo czasu, ona jakby, mm, teraz też, e, ma wakacje po prostu, no to wydaje mi się, że, e, że coś razem nagramy, czy też już mamy nagranego, patrząc na to, że de facto oglądacie to wówczas, kiedy już jestem po wrzuceniu, po nagraniu tych kilku odcinków. Raz jeszcze sorry za moje zamulenie dzisiejsze. Mam nadzieję, że was to jakoś nie zniechęci, czy coś ten desen, bo naprawdę jestem mega zniszczony, ale stwierdziłem, cholera, mam jakiś taki niedosyt, coś bym jeszcze nagrał. Mówię, chcę moim widzom nagrać więcej tego Aiona, chcę, żeby mieli go trochę więcej, ale mi się cholera nie chce. Jestem zmęczony już trochę tym nagrywaniem, bo pomimo tego, że mogłoby się wydawać, że kurde, jak można się męczyć nagrywaniem, to jest bardzo męczące. Chociażby z tego względu, że musicie ciągle gadać, ciągle, ciągle, ciągle gadać, ciągle. A jako że mi się nie chce robić cięć, to rzeczywiście muszę ciągle gadać. Poza tym lampa, lampa na, na prawo, softbox na lewo, e, grzeje to, jest tutaj ciepło, jest ciepło w pokoju, bo nie chcę otwierać balkonu. Dlaczego nie chcę otwierać balkonu? Żeby nie było szumów na materiale. <laughs> Tak to wygląda, no tak wygląda życie, życie youtubera, no to jest, to jest to właśnie. Bo ja strasznie jestem jakościowcem. Pomimo tego, że jakość moich filmów nie jest jakaś mega wow, zajebista, chociaż staram się, bo chyba, chyba jedna z lepszych, no ale nie zmienia to faktu, że, że po prostu staram się, żeby e, tych szumów nie było, tego wszystkiego. Możliwe, że teraz są, bo nagrywam takim programem już od razu audio, bo mi się nie chce wyciszać specjalnie e, tego, bo stwierdziłem, że już dobra, mam tyle nagranych tych rzeczy dzisiaj, że dobra, raz nie wyciszę tego Aiona, tego audio, to się, może się nie obrażą, może się nie domyślą. Właśnie wam to powiedziałem, nieważne. Tak czy siak, yy, po prostu jest taka, jest takie coś, że ja nagrywam programem yy, od razu właśnie wszystko, co kamerkę mam, yy, tak naprawdę wszystko już wystarczy ustawić i jest to yy, totalnie yy, automatyczne, więc yy, w taki sposób to wygląda. Chwila, mam nadzieję, że to, że, że nie robię głupoty. Możliwe, że robię wielką głupotę. Chociaż może, mam nadzieję, że mi się nie zlecą tutaj moby. Tak zrobimy. No nie, no nie zleciały mi się, dobra. Więc generalnie możemy zacząć czarować. Albo po prostu robię też tak zazwyczaj, że nagrywam sobie audio osobno programem Audacity. Eee, o kurde bele. Eee, programem Audacity. Chwila. Nie, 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 nie. Chyba zdechnę. Chociaż?
Przecież chwila, bo... Chwila, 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 chwila. No nie, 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 błagam, nie! O, jaki farcik. Chwila, gdzie ja mam pingwinki? Nie, to nie są pingwinki. Ale dobra, mamy zabitego tego moba, tylko musimy chyba z niego wziąć drop. Przepraszam, że taki lamerfest odpierdalam. No nie, no nie, no nie, no nie, no kurwa, no nie! Ja pierdolę, nie! No nie, nie wziąłem tej zbroi! Zamiast wcisnąć, żebym wziął wszystko. Ja pierniczę. Dobra, lecimy tam jeszcze raz na speedzie, żeby wziąć to wszystko. Proszę mi oddać wszystko. Uzdrowienie duszy. Sorry za lamerstwo. Sorry, że tak yy, przez chwilę nic nie mówiłem. Byłem bardzo skupiony. Byłem bardzo skupiony. Przepraszam serdecznie. Yy, szybko, szybko, może mi to nie zniknie. Muszę zburstować tego moba jak najszybciej po prostu i wziąć z niego dropa. Boże, ja tego nie, ja nad tym nie myślałem jakoś konkretnie. Jestem głupi, po prostu wyłączyłem. Jak nieraz jak mówię, to wyłączam myślenie. To jest to, to jest to. To jest to, cholera. Ja będę tutaj. Aha, muszę, muszę gdzie być? Tutaj chyba, nie? To było. Chyba tak, chyba tak. Ja pierniczę. Więc ja tak, muszę dużo mówić. Lampy, jest ciepło dosyć. Jest naprawdę bardzo ciepło. Więc yy, nie są to fajne warunki, dlatego jak już się przeprowadzę, to, to mam zamiar po prostu sobie w miarę fajne studio ogarnąć nagraniowe. Z klimatyzacją, z wyciszeniem, żebym nie musiał odszumiać materiału specjalnie, tylko po prostu, żeby sam, sam w sobie był już odszumiony. Eee, to też, mówię, klimatyzacja by się przydała i światło, które by było znacznie lepsze. Jakieś lekkie światło by mi się przydało, takie dosłownie lekkie, takie muśnięcie światłem, bo to jest mega mocne i po prostu świeci mi, świeci mi po twarzy to już w ogóle. Aha, i się wpieprzyłem, kurdebele. Ja to mam jakieś problemy dzisiaj normalnie z, z tym graniem w to. <laughs> Nie no, dobra, jest okej. Eee, ale musimy dobiec. No, mobek pewnie już straci tego dropa z, z siebie. Chociaż mam nadzieję, że to z pięć minut się trzyma. Tak swoją drogą fajnie się patrzy na moją postać jak lata. Nieważne. E, zaraz dobiegniemy, weźmiemy tamtą misję i, i skończymy po prostu e, odcinek, bo nie chcę jakby was e, też zamęczać trochę tymi nagraniami za dużo, to niezdrowo. A że też e, tak naprawdę Mm, nie chcę wątka, wątka jednego mm, ciągle e, wałkować w tym filmie, to też chcę, że tak powiem, e, wam zaserwować trochę więcej e, filmów, jak będę, że tak powiem, mm, e, bardziej wypoczęty i w ogóle, no to, to wówczas wiecie, o co chodzi, no wiadomo. Uff, dobra, dolatujemy. Jezu, czemu tutaj woda jest zielona? Woda tu jest zielona, no nieważne. Zaraz dolecimy, wiem, że scrolle już mam odpalone. Eee, mam nadzieję, że się uda. Mam nadzieję, że ten mobek dalej będzie to miał. Jeśli nie, no to go zburstujemy jakoś. Tylko gdzie ja mam pingwinki? Czy ja mam w ogóle pingwinki? Czy ja w ogóle mam skille wzięte? Harmonia śmierci. Eee... Zwykłe proszę Kodello. Co? Czyli muszę, żeby tego skilla używać, muszę chyba mieć proszki jakieś. Ale weźmy sobie go tak czy siak. Wylatujemy sobie tutaj, tędy. No, biją trochę, biją. Zbrodniarze. Dobra, to możemy już w biegu sobie używać, to jest w porządku. Uuu, co jakiś czas sobie staniemy, żeby się wyleczyć. No, coś tam nas biją, coś tam nas biją. Tu sobie w-, tu się wyleczymy. Okej. Teraz drugi heal. Dobra. Uff, powolutku, powolutku. Tutaj jakaś instancja kolejna widzę jest. Przejdziemy się tam, przejdziemy się tam. Trzeba, pasowałoby. Dobra, tutaj po schodach już wlatujemy. Yy, tu jest jeden mobek, to tak go wyminiemy jakoś. Aha, no tak. E, czyli generalnie nie zabiliśmy moba, ale nie dostaliśmy dropu, bo padł i po prostu drop nam zniknął. Aha, no więc spoko generalnie, więc tak się kończy tutaj nasza, y, nasza fajna misja, więc y, to by było na tyle, dzięki wam za oglądnięcie, ja sobie albo resetnę misję, albo poczekam, może ten boss się jeszcze zrespi. E, więc co, trzymajcie się, no i cześć, zostawcie lajka i widzę, że tutaj moby się powoli respią po prostu. Zostawcie lajka, zostawcie komentarz. E, no i cóż, do następnego razu, cześć. Pamiętajcie, że zaczynamy to, to pseudomaraton z filmami w wakacje. Cześć!